Szanowni Państwo, mieszkańcy województwa lubelskiego. sto dwa lata temu z ofiary, trudu, poświęcenia i zaangażowania naszych przodków odrodziła się Niepodległa. Wznosząc się ponad podziały polityczne, ponad wizję przyszłej Polski, zjednoczyli się wokół jednego nadrzędnego celu: odzyskać niepodległość, odzyskać swój kraj na mapie Europy i świata. Przez niemal pięć lat, dzień po dniu, kilometr po kilometrze, odtwarzane były granice naszego kraju. Za cenę życia powstańców wielkopolskich, powstańców śląskich, żołnierzy i ochotników w czasie wojny polsko-bolszewickiej kształtowany był, budowany fundament drugiej Rzeczypospolitej. Choćby z tych powodów warto wspominać tamten czas, bohaterów tamtego czasu i czerpać z tego źródła wzorce dla naszych postaw, naszej aktywności. Niezależnie od sympatii warto wspomnieć i pokłonić się ojcom niepodległości: Józefowi Piłsudskiemu, Romanowi Dmowskiemu, Ignacemu Janowi Paderewskiemu, Wincentemu Witosowi, Wojciechowi Korfantemu, Ignacemu Daszyńskiemu. Tradycyjna forma świętowania w obecnych warunkach jest niemożliwa, ale stwarza się przestrzeń i czas do refleksyjnego przeżywania święta niepodległości. Warto skonfrontować nasze postawy, nasze działanie z postawami, z działaniem, zaangażowaniem naszych przodków. Warto zadać sobie pytanie, czy po kilkudziesięciu latach nasi potomni będą podobnie wspominać nasze postawy, nasze zaangażowanie w rozwiązywaniu trudnych spraw, tak jak my to czynimy w stosunku do pokolenia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Warto zastanowić się, co jeszcze można zrobić dla pokonywania trudności, ale równocześnie do budowania siły naszej wspólnoty, wspólnoty narodowej, ale i naszej wspólnoty regionalnej, wspólnoty regionu lubelskiego.
W tym refleksyjnym tonie pragnę złożyć Państwu serdeczne życzenia. Życzenia satysfakcji i poczucia, że to, co Państwo na co dzień robicie, to, jakie postawy demonstrujecie, stwarza Wam radość i szczęście z udziału, współudziału w budowaniu tej wspólnoty oraz siły i pozycji naszego regionu. Wszystkiego najlepszego. Niech żyje Polska!